23 października w Sejmie odbyło się spotkanie podkomisji w sprawie projektu mającego wprowadzić brak przedawnienia co do przestępstwa wykorzystywania seksualnego. Problem jest złożony, ponieważ wiele innych przestępstw o równie dużym stopniu znaczenia ulega przedawnieniu, ale tu sytuacja jest szczególna, ponieważ bardzo często takie zbrodnie dotykają osoby małoletnie.
Oczywiście statystyka jest, jeżeli chodzi o wykrywalność, niewielka. Przyczyną tego jest również to, że funkcjonują zbyt krótkie okresy przedawnienia.
Mamy zbrodnie zabójstwa, mamy zbrodnie wszelkiego innego rodzaju, równie ciężkim charakterze jak zbrodnie zgwałcenia, które ulegają przedawnieniu. I wy chcecie wprowadzić tylko jedną kategorię przestępstw. Już nie tylko zbrodni, bo również i występków. Chcę, żebyśmy rozpoczęli dyskusję na ten temat, na temat tego projektu, na temat zasadności tego projektu. Ale zanim do tego dojdziemy, to poprosimy stronę rządową, tu obecną na tym posiedzeniu, żeby przedstawiła swoje stanowisko. Poważne instytucje państwowe negatywnie zaopiniowały ten projekt. To chciałbym do tych instytucji poważnych dołączyć jeszcze również stanowisko Sądu Najwyższego i Prokuratora Generalnego, którzy również negatywnie ocenili ten projekt.
Chciałbym dodać, że tego rodzaju propozycje nie znajdują również oparcia w aktach prawa międzynarodowego. Tak więc jedynym wymogiem prawno-międzynarodowym jest niedopuszczenie do przedawnienia się przestępstwa o charakterze seksualnym przed osiągnięciem pełnoletności i podjęciem przez osobę pokrzywdzoną swobodnej decyzji co do złożenia wniosku o ściganie czy też w ogóle zainicjowania postępowania. Jeżeli chodzi zaś o terminy przedawnienia karalności, to są to bardzo długie terminy. Tak jak pan przewodniczący powiedział, jest to w przypadku typu kwalifikowanego zgwałcenia z artykułu 197 20 lat, natomiast w przypadku wszczęcia postępowania dochodzi do tego kolejne 10 lat, a więc ten okres wynosi aż 30 lat. No, odnosząc się do jakiegoś konkretnego przykładu, jeżeli mielibyśmy pokrzywdzone dziecko w wieku 10 lat właśnie przestępstwem zgwałcenia, no to przedawnienie karalności takiego czynu nastąpi w momencie, kiedy ta osoba osiągnie wiek 40 lat. Mamy już bardzo długie terminy przedawnienia karalności przestępstw i wydaje się, że są one w zupełności wystarczające dla skutecznego realizowania polityki karnej.
Panie Przewodniczący, Szanowni Członkowie Komisji, Szanowni Goście, ja nazywam się Michał Więckiewicz. Jestem współautorem tego projektu. Ja też sygnalizuję, że oczywiście mówimy tutaj o okresach bardzo długich, 20 lat i więcej, ale pamiętajmy, że tylko w momencie, o ile postępowanie zostaje wszczęte, te okresy ulegają wydłużeniu, bo jeżeli postępowanie nie zostanie wszczęte, to te okresy oczywiście nie będą obowiązywać. A ja tylko przypomnę, że 23-latek wykorzystywany w przeszłości Podejrzewam, że w wieku 23 lat nadal być może mieszka ze swoimi prześladowcami. Być może mieszka w domu, gdzie ma te traumatyczne przeżycia. I ciężko mi sobie wyobrazić, że 23-latek czy 23-latka idzie sobie na najbliższy komisariat policji, zgłasza, że takie czyny miały miejsce w przeszłości, po czym wraca i następnie siada sobie do obiadu lub kolacji z osobą, która tych czynów się dopuszczała.
Z taką no, nieukrywaną satysfakcją przyjąłem informację przedstawiciela ministerstwa mówiącego o tym, że rozważana jest możliwość wydłużenia okresu przedawnienia karalności w stosunku do tych, jeśli chodzi o osoby, które co do małoletnich, które padły ofiarami tych zbrodni bądź
Tego minimalnego.
występków, tego minimalnego. Przychylał do tego, o czym mówił pan minister Kwiatkowski, aby rzeczywiście te przygotowywane przez ministerstwo rozwiązania spróbować skonfrontować z państwa projektem, bo one idą w tym samym kierunku.
Osobą, która przyczyniła się w największym stopniu do powstania projektu, jest pani Agata Baraniecka Kłos. Doznała ona krzywdy poprzez pedofila Janusza K. Niestety prokuratura odrzuciła jej doniesienie o popełnieniu przestępstwa ze względu na przedawnienie sprawy, która miała miejsce w dzieciństwie.
Wybraliśmy projekt najdalej idący i to jest właśnie ten projekt najdalej idący po to, aby wywołać dyskusję potrzebną w społeczeństwie i po to, abyście wy właśnie, panie i panowie, wybrani w demokratycznych wyborach, zajęli się tą sprawą i poszukali rozwiązań, które zapewnią dostateczną ochronę ofiarom osób, które dopuszczają się przemocy i wykorzystywania seksualnego. Przedyskutujemy na komisji i poszukamy wspólnego mianownika, tak aby przeciwnicy znaleźli takie rozwiązania, które dadzą im możliwość zagłosowania za tym projektem, a ofiary czuły się w pełni usatysfakcjonowane.
Ja rozumiem, że możemy powiedzieć, znosimy przedawnienie, bo to przedawnienie między innymi wprowadzone zostało tymi celami wynikającymi z artykułu 53, że sprawiedliwość wbrew pozorom nie jest ślepa. Ona ma określone zadania do wykonania. Trzeci problem, jaki jest, jaki mi się rodzi, to jest problem taki, jak dowodowo jesteśmy w stanie wykazać popełnienie przestępstwa po przeszło 30-40 latach. Jak?
Jeśli chodzi o okresy przedawnienia czy brak przedawnienia, jeżeli dowody w toku postępowania okazałyby się niewystarczające, to do takiego postępowania czy procesu by nie doszło. Jeżeli osoba pomówiona w tym wypadku czułaby się w jakiś sposób zagrożona, zawsze pozostaje jej droga cywilna.
Jest propozycja, żeby ten projekt odłożyć do czasu wpłynięcia projektu rządowego. W związku z tym zamykam posiedzenie podkomisji i będzie ten projekt za obopólną zgodą i wnioskodawcy, i komisji leżał.
Pani Agata chce walczyć dalej wszystkimi swoimi siłami o takie prawo, które zapewni przyszłym pokoleniom możliwość walki o sprawiedliwość, nawet gdy zdobędą się na odwagę długo po osiągnięciu pełnoletności. Sama pani Agata mówi: nie poddam się. Minęło prawie 2 lata i robię to nadal i będę zawsze walczyć o zmianę tego niesprawiedliwego prawa. Będę walczyć o elementarną sprawiedliwość dla ofiar tej okrutnej zbrodni. O to, aby przestępstwo nie przedawniało się nigdy. Najważniejsze jest to, aby pedofil czuł na swoich plecach oddech sprawiedliwości. Najwyższy czas, aby prawo było dla ofiar, a nie dla oprawców.